Koleżanki. Tam poznaje księdza, młodego człowieka, który przeprowadza ją poprzez poszczególne etapy jej duchowego zmagania. Rozstaje się ze swoim ukochanym, reguluje swoje stare sprawy. Okazuje się też, że jej małżeństwo, które, które, które zawarła przed laty, nie było ważnie przyjętym sakramentem. Ciągle jednak piętrzą się dziwne problemy w jej życiu, a rany młodości nie chcą się zagoić. Estera trafia na rekolekcje, których do Kanady, których celem jest uzdrowienie tego okresu młodzieńczego jej życia. Tam otrzymuje światło, że potrzebuje egzorcyzmów. Przeraziła się, gdy po powrocie z Kanady, gdzie była na owych rekolekcjach, dowiedziała się, że egzorcyzmów potrzebują ludzie zniewoleni, opętani przez złego ducha. Nie wiedziała kompletnie, co ona może mieć z tym wspólnego. Rozpoczyna się, rozpoczyna starania o spotkania z egzorcystą. Zostaje umówiona w paryskiej kurii z kapłanem wyznaczonym do tej funkcji przez biskupa. Gdy ten ją spotyka, oznajmia jej, że szatana nie ma. I że to wymysł na potrzeby straszenia dzieci, które są niegrzeczne. Estera nie wierzy własnym uszom, słyszy to od katolickiego księdza. Ten człowiek nie może być kapłanem, myśli. A jednak udaje się więc do drugiego egzorcysty tej diecezji. Wchodząc na umówione spotkanie, zobaczyła człowieka ubranego w garnitur, krawat pod szyją. Ten oznajmił jej, że nie może być opętana, gdyż jest piękna, młoda i bogata, więc szatan nie może się jej, nie może ją zawładnąć. Estera wybiegła przerażona. Postanowiła, że już nigdy nie spróbuje kolejnej wizyty. Jednak jej wspomniany już znajomy ksiądz przekonuje ją, że szatan naprawdę istnieje i że musi być wierna temu światłu z rekolekcji. Otrzymuje od swojej znajomej adres pewnego egzorcysty z Rzymu. Udaje się tam pierwszym samolotem. Gdy przyszła na miejsce pod wskazany adres, zobaczyła jednorodzinny dom na osiedlu z, uchylo- z uchylonymi drzwiami garażowymi. Otwierając te drzwi, ku jej zaskoczeniu zobaczyła kaplicę w środku z wystawionym na ołtarzu Najświętszym Sakramentem. Idą, i idą tutaj, idąc tam, Estera modliła się o wierzącego księdza słowami: Panie, daj mi kapłana, który karmi się Słowem Bożym i Eucharystią. I gdy weszła do środka, kochani, ogarnęło ją przerażenie. Kapłan, który wstał z klęczek, nie miał połowy twarzy. Chorował on bowiem na nowotwór i choroba zniszczyła mu kompletnie twarz.
Pełnił on posługę egzorcysty dla diecezji rzymskiej. By ją uspokoić, kapłan położył na niej ręce i pobłogosławił ją, mówiąc: czekałem, dziecko, na ciebie. Estera położyła się na specjalnie przygotowanym miejscu. Otoczyli ją ludzie, którzy zaczęli się modlić, a sam kapłan wymawiał w myślach formułę tak zwanego egzorcyzmu próbnego, czyli w ciszy. W tym momencie w Esterze powstał wielki wulkan przekleństw, który chciała skierować przeciwko temu kapłanowi. Broniła się przed ich wypowiedzeniem, gdyż pokochała tego kapłana od razu, kiedy, kiedy go zobaczyła. I kochani, nie potrafiła. Wyrzuciła z siebie ten stek przekleństw pod adresem tego kapłana. Szatan obrzucił przekleństwami tego księdza, a ten wypowiedział do Estery następujące słowa: dziecko, jak można cię było tak zostawić na tak wiele lat? Kilka miesięcy Estera latała do Rzymu, by poddać się modlitwie egzorcyzmu. Gdy już brakowało jej pieniędzy, ów kapłan zaproponował jej wizytę u jednego ze znajomego, znajomego księdza egzorcysty w samej Francji. Estera spędziła jeszcze pół roku u owego francuskiego egzorcysty, sędziwego już księdza, aż została całkowicie uwolniona. Na ostatnich stronach książki nasza bohaterka pisze cudowny list do ukochanego. Gdy się go czyta, ma się wrażenie, kochani, że Estera znalazła jakąś wielką miłość, jakiegoś po prostu księcia z bajki. A tymczasem kończy ona swój list słowami: uwiodłeś mnie, Chryste, a ja pozwoliłam Ci się uwieść. I dodaje, że już nigdy nie pozwoli im się rozstać. Kochani, Estera znalazła swój tabor. Esterze objawił się Bóg. Ta historia może wydarzyć się także w Twoim życiu, bracie i siostry. Może się wydarzyć, może być udziałem Twoich bliskich, Twoich znajomych. U Boga bowiem nie ma rzeczy niemożliwych. Wcześniej czy później, kochani, każdy z nas stanie przed wyborem: albo pójdziesz za Jezusem na górę Tabor, albo zatracisz samego siebie. Miałem niedawno okazję obejrzenia w kinie filmu o księdzu Jerzym Popiełuszko. Drodzy, zachęcam Was, jak, jeśli macie taką możliwość, żebyście obejrzeli ten film. Przejmująca historia młodego księdza, znana nam doskonale, który za prawdę i za drugiego człowieka dla samego Chrystusa oddał życie.
To jest trudna historia, to jest trudny film, ale nie pozwala przejść obok siebie, ta historia nie pozwala przejść obok siebie obojętnie. Dlaczego? Gdyż tam właśnie, kochani, ukazany jest doskonale czas taboru, czas proroków i czas głośnego wołania Boga: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Kochani, mieliśmy swój tabor jako ojczyzna. Mieliśmy swój tabor jako naród. Te dwadzieścia kilka lat temu mieliśmy w tamtym czasie swoich Eliasza i Mojżesza w postaci Jana Pawła, kardynała Wyszyńskiego i ludzi takich właśnie jak ksiądz Popiełuszko i wielu innych, którzy w tamtym okresie komunistycznej Polski zginęli. I trzeba, kochani, byśmy postawili sobie pytanie, co więcej, zrobili rachunek sumienia w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii. Co z tego wszystkiego zostało? Gdzie jest historia tego taboru? Dlaczego już niewielu pamięta o tych dramatycznych czasach, gdzie pomimo prześladowań Polska była mocna mocą taboru? Gdzie dzisiaj tabor walki o prawdę? Gdzie tabor walki o godność człowieka? Gdzie dzisiaj pamięć o przesłaniu tamtych czasów? O tym, by zło dobrem zwyciężać? Dlaczego tak łatwo zeszliśmy z góry, z góry naszego przemienienia i zapomnieliśmy o tych wartościach naszych ojców, budowanych na Ewangelii przez lata i pokolenia, jak Polska istnieje? Dlaczego dzisiaj już, już na nikim nie robi wrażenia to słynne Bóg, honor, ojczyzna? Dlaczego w codziennym zabieganiu pozwalamy, by tę resztkę taboru niszczono w naszych dzieciach, naszych rodzinach i w naszych sercach? Musimy dzisiaj, kochani, zachęceni Ewangelią Przemienienia, stanąć na nowo w obronie naszej góry przemienienia, w obronie naszego taboru, byśmy mogli obłokiem Bożego Słowa i sakramentów otoczyć troską życie. Stańmy więc, kochani, z mocą do walki przeciwko wszystkiemu, co nie pozwala nam wejść na górę przemienienia. Udajmy się tam w końcu z radością. Choć trudno czasem, choć marsz pod górę jest trudny, choć wiele spraw boli.
I niesie to z sobą konieczność wyrzeczeń. Stańmy odważnie w obronie naszych rodzin i naszych środowisk codziennego życia, byśmy mogli wejść na górę Tabor i zapałać pragnieniem postawienia namiotów dla Jezusa i proroków naszych czasów. Amen.